Lord przyjął zaproszenie. Zaczynamy partyjkę w Gwinta.
Nie miałam dokładnie.
Zobaczymy, co pokaże tym razem Lord. Ale guess. Ja zaczynam, więc jest ok.
A lepiej nie mówić, nie?
Tu i tam.
Co bym sobie tutaj wymienił? Tego nie chcę. To jest bardzo dobre. Zróbmy sobie w takim bądź razie tak. I tak. Dobra.
Kurde. Mówić im tutaj? Dobra, to chyba mogę.
Zobaczymy, co tym razem Lord pokaże. Bo on strasznie słabe karty, bo mi nie dobrał ani Defendera, ani żadnej dosyć łódki, czy tam dosyć mocniejszej karty.
Choć nie do końca, bo jesteś mutantem.
Więc ma przewagę. Zróbmy sobie to tak.
Nie, wiem,
Cyk. Cyk. Jeśli mam Manticory, to mnie w tym momencie zje i jestem w plecy.
Może chcesz się pobawić?
Ja znając tego debila, to na pewno nie ma. <laughs>
O tę karą klacz, co stoi w stajni.
Potem zagram tym sobie, co da mi pancerz z tej karty.
Co się stało?
O, zagrał gówno.
Strach cię obleciał?
Więc teraz ta karta da mi ten pancerz, który mi będzie boostował tą kartę.
To o co chodzi?
Cyk. Jest pancerz i ona się będzie teraz boostowała.
Myślę sobie, to będzie zaszczyt.
I póki mi tego pancerza nie zbije, ja jestem do przodu. Nie mam karty, żeby... O, ta karta będzie mi odnawiała ten pancerz, więc jest ok.
Stoi.
Będą wyścigi.
Co ja tu mogę teraz zrobić? Tego mi szkoda, bo ona będzie na łódki, więc nie dam. Tego mi też w sumie bym zagrał tego. A potem będę obijał tym. To mi będzie boostowało tą kartę.
Gotowy?
W sumie to zagram tego, żeby dał mi pancerz na następnej jednostki z tej karty, bo ona będzie miała barykadę dwa razy.
Gdzie się ścigać? No dawaj.
No.
Teraz zagram tą kartę, żeby mi nie zbił. O, on gra ostro.
Specjalnie tak to zrobiłem.
To lecimy.
Co? Ale mi siedzi na ogonie.
I teraz bym musiał mi zadać 7 obrażeń, co jest niemożliwą. Nie ma takiej karty, która by zbiła 7 punktów z tej karty.
Zawsze była taka linia? W wyścigach chyba nie. A jeszcze pójdziemy sobie na wyścigi przy tych zadaniach pobocznych.
Więc w tym momencie ja zagrywam tą na tą i tutaj skakuje mi kolejne 4 punkty.
Ale to taki jakiś osobny odcinek, nie wiem. Wygrałem!
To akurat nie stwarza mi żadnego zagrożenia, bo i tak ta karta to jest zwykła, powiedzmy, no czwórka, tak, więc mnie zbił najsłabszą kartą, jaką mam możliwą. I co? No to robimy sobie tak.
To nie będziemy już grać, nie?
No, co jest? O. Mam już 11 punktów przewagi, plus pancerze i tak dalej, więc nic nie zrobi w tym momencie. On idzie na jedzenie, czyli na zemstę. W tym momencie zada mi 2 punkty obrażeń. Tu nic mi nie zrobi, czyli będzie miał 2 plus 2, czyli to jest 4. W sumie nic mi nie zrobi całkowicie.
Wcześniej nie brałem pod uwagę, że
Więc w tym momencie
znajdę
mogę zagrać tą kartę, jak tą sobie zje. I zboostuję tą.
I co, i teraz jest już zadanko zrobione?
Ale z drugiej strony ja nie muszę tego grać.
Czy jak to jest? Nie.
Jak sobie je, traci karty.
Aha, zbadaj pozostałe wątki, czyli musimy iść teraz do wiedźmy.
A ja w następnej go pocisnę na 0.
Kurde, tylko nie wiem, czy nie zrobimy sobie jakiejś przerwy na zadania poboczne. Co tu jest? Tu jest jakieś jedno...
A w następnej po prostu no będzie zniszczony. Zniszcz.
Albo dobra, idziemy troszeczkę.
Oj, błąd kompletny. Oj, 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 oj. Grasz na witalność, która w takiej partii, gdzie jestem już spasowany, nic nie daje.
A, 58 level to jest akurat.
To ci daje 1 punkt. No wygrałeś, no gratulacje. Jesteś w chuj kart do tyłu. I teraz pokażę, co ja z tobą zrobię.
Dobra, mi bardzo dobre karty. Nawet jako zwykłe, powiedzmy, piątki, gdzie ta karta to jest dziesiątka. Czy ja chcę sobie wymieniać cokolwiek? W sumie może jedną tą wymienię, żeby mi dało mi łódkę. Nie dało łódki, czyli ma znowu bardzo słabe karty. Ale on będzie obcykany i na pewno zaraz pasuje. Nie będzie tego grał na 2-0. Gra na 2-0. No dobra. Czyli tą kartę będę musiał na pewno zbić, żeby mi dał najlepszą moją kartę. Czy ja jestem to w stanie zrobić? Zacznijmy od tego. Co ma za dowódcę? Wzmocnij coś. On już raz to stracił. Czy on to będzie grał na pewno na 2-0. Więc ja zużyję sobie... Mogę nawet zużyć sobie dowódcy, żeby potem na tej karcie zrobić sobie 11 punktów plus dowódcy kolejne 10. Żeby miał 22 punkty. No okej, no to on zbił mi tą łódkę, ale bardzo niewiele. On dalej zrobi swoje. Ja sobie uzdrowię. O ile da. Jak jej tak w tym momencie nie zbije do zera, to jestem na wygranej pozycji na 100%, bo ta karta jest boostowana o 1. Ja w każdym momencie mogę sobie rzucić na przykład tą kartę, zbić tą jego witalność na podstawową wartość. Dodatkowo stworzyć sobie Arnow łysego po prostu. O! Rzucił o 0. To jest bardzo dużym błędem. Dał mu tylko 3 punkty, a nie zbił mi łódki. No to masz przegrane, gościu. Jak najmniej straci w tym momencie, bo wiem, że wygrałem to. Na pewno nie będę zużywał sobie żółwia. W tym momencie tą kartą będę robił tyle.
No to po prostu zużyję sobie. No ta jest dosyć mocna, niepotrzebnie może ją zużywam, ale trudno. A potem ubiję ją do zera. Tą zużyję, będę miał tutaj w tym momencie 8 punktów. No to mnie już całkowicie wygrana partia. Nawet nie muszę tutaj zbijać, żeby mi dało najlepszą jednostkę. On już nic nie zrobi, będę kartę do przodu. Bez zużywania dowódcy. Nawet tej nie muszę zużywać. O rany, co ty robisz? Zagrajmy sobie po prostu tą, żeby potem zagrać sobie tą, ewentualnie jest koniec. Żądza krwi razy 3. Dodam 11 punktów, obiję tą kartę. W sumie tą kartę. Potem rzucę tą kartę. Gdy miał 11 plus tutaj dodam 1. No, <laughs> nie masz szans żadnych. No. Zrobiłeś szał. Uzdrowię sobie, jeśli pozwolisz. Te jednostki. Obiję sobie jeszcze dodatkowo tą i rzucę tą. Co ty na to? Masz jedną kartę i 19 punktów straty. Nawet nie muszę <laughs> rzucać karty. Mam dwie karty do przodu, dowódcy całego. No sorry, ziomek. Jesteś w dupie konkretnej. Ta karta mi się w ogóle nie przyda. A ta karta jest bardzo ważna. Zobaczycie, co w tym momencie zrobię. W sumie to tam zmienię. O kurde. Ale będzie combo, zobaczycie w tym momencie, nie?
Zobaczycie, co ja w tym momencie zrobię. Ale będzie combo na dwie łódki. Zobaczcie sobie, że to jest za 6 punktów prowizji. No, leci z koksem. Zobaczycie, co to będzie za combo. On jeszcze gra na <laughs> no bo zobaczcie, co się w tym momencie stanie. Ała, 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 ała. Ale mnie to bolało. <laughs> Aż dogram tą kartę po prostu po chamsku. Ale mnie to bolało. Patrz teraz, nie, gościu. No, zagrałeś ostatnio dosyć fajną kartę, no ale niestety. Zobacz, co się w tym momencie stało. 4 do 46. <laughs> No niezła partia. Dziękuję bardzo. Pozdrawiam, do widzenia.